Yo, Skrill, drop it hard.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. To KaktusPolak, a to jest pierwszy odcinek, znaczy kolejny odcinek serii Unturned. A dziś ze mną jest...
Baron.
Dobra. I tak, do, napisał mi jedna osoba dużo poprawek, co ja, zro- co ja robiłem źle i dobrze, więc dziękuję jej za to. I tak, zazwyczaj... O, używasz może shotguna?
To byłem ja.
Baron. Dobra. Ta, ty.
Nie.
Nie no, y, używasz shotguna może? Czy nie? E, właśnie.
Nie.
I tak już wiem, że za pomocą T można dawać te mm, rzeczy.
Nie.
Jak widzicie, mam tu ten. Dobra, bo są tutaj dwie łuski do shotguna. E, to jedziemy na tą farmę, co tam mieliśmy posadzone kilka rzeczy. Ej. Co ty masz za...
Możemy jechać.
Po co ci to pancho? Poncho. Ej, to można ubrać pancerz i pancho?
To jest pelerynka.
Ta, nie.
Magika.
Niewidka.
Zombik.
Wiem. Yy, dobra, to tak. Pojedziemy na to tą farmę, dobra? Siadaj.
No.
To chodź. Kurczę, zapomniałem stopera, nie wiem, ile nagranie trwa. Chwila, wezmę stoper. Dobra, już się włącza. Stoper, stoper. Simple stoper. Start, dobra. Z... Przyjmijmy, że teraz są trzy minuty nagrania. Wsiadaj do któregoś auta, ja cię będę prowadził na farmę. Pamiętasz, gdzie ona była?
Zombie. Ja wiem.
Dobra, jedź. Bo ja nie pamiętam za bardzo. No gazuj!
Nie ma paliwa.
Kurczę. Co, z buta jedziemy?
Chyba.
Ten dymiący pewnie będzie miał dużo. Dobra, siedemnaście procent najwięcej. To siadaj.
To ty jedź tym duż dymiącym, ja jadę tym.
No i co się stało? Pojechałeś już?
No.
Czy nie pamiętam, gdzie to się jedzie?
Yy, w lewo. O, policyjny.
Nic nie widzę przez to, że się dymi.
Kurde, nie ma.
Co?
Meksyk.
Radiowóz był pusty.
Ale dymi.
Um.
Pamiętam, że na farmie było kilka rzeczy posadzonych.
No. Jak znajdziesz łuk albo kuszę, to moja.
Dobra, ja mam już kuszę. Szkoda, że teraz nie gram na, na tamtym serwerze, co mieliśmy tak dużo już zbudowane i tak dalej.
No, bo kogoś nie ma.
No niestety.
No i osoby, której rzadko nie ma.
Rzadko nie ma?
Często nie ma, sorry.
No właśnie. Pomyłka każdemu się zdarza.
Kurde, pojechałem nie na tą farmę.
Ja akurat wyjątkowo trafiłem. Tu już tu niebieski pick-up, biały pick-up stoi. Chyba już... O, ile ich tu jest, ile ich tu jest. A nie, nie tak dużo.
Pędzę na ratunek.
Ej, zniszczyli mi ten. Yy, do spania. Śpiwór. Dobra. Ej, zni- ej, oni mogą niszczyć?
No.
I to zniszczyli. Tak, założymy tutaj ten obozowisko. Przecież tych magazynków.
Nie wiem, o tu masz nasiona jak coś.
No to posadź może. Przecież mam tyle magazynków, że nie mam gdzie ich mieścić.
Czemu ja?
No co, nie chcesz? O, tutaj jest, ale kurczę.
Tam, taradam.
Postawię tu lampę.
O, obrzyn.
Wiem.
I magazynek do Switcha.
O, już nie mam gdzie tego dawać. Dobra. Posadzimy to gdzieś. Tutaj są buckshoty, kurczę. To wyrzucę nasionka. Wezmę buckshoty.
A ja tu posadzę.
Dobra. Bo jeszcze jeden powinien być.
Tam, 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 gdzie moja kusza? Kradli mi kuszę.
Dobra. To co najpierw może postaram się domek zrobić, co? Co ty na to?
Nie wiem, nie umiem.
Nie za bardzo pamiętam, jak to się robiło.
Ja też nie.
E, gdzie tu nasionka wyrzuciłem chyba, mi się zdaje. Wziąłeś?
Wziąłem je.
Dobra. E, masz może jakieś bandaże?
Wziąłem. Mam, czekaj, co ja mam? Mam jednego rega.
To daj, jak nie masz nic lepszego.
Bo mam trzydzieści.
Mam jakieś te... Nie wiem, co to jest. Mam to.
Co masz? E, o, to jest mocne, to teraz to wezmę, bo mam mało żyć.
Oto.
To jest naprawdę mocne. Dobra, weź sobie jedno. Mi chyba do używania będą potrzebne. Albo dobra. Przydadzą się. E, to zetnę trochę drzewa. Na podstawy, a ty wymyśl, gdzie można by postawić domek.
Ja w tamtej skrzyni zostawiłem piłę.
Kurczę, szkoda. Dobra, musimy dać sobie radę aksem.
Mm.
Tak piętnaście minut powinien odcinek być optymalny, nie? A jedź do miasta po żarcie, bo wiesz.
Nie.
Dobra?
Spokojnie, spokojnie. Rośnie.
Postaraj się, nie, postaraj się nie rozbić tego auta.
Tylko mam osiemdziesiąt siedem procent.
Czy, dobra, wyrzucę na, na, najpierw te naboje. Bo nie mam miejsca. Tak, najpierw się robiło deski. Później wooden plate'y.
Bam, headshot.
Pamiętasz może, czym się robiło ściany?
Nie.
Kurczę, ja też nie. Deskę wyrzucę. Crafting. Dobra, gdzie? Do miasta pojechałeś?
Nie.
A gdzie?
Na farmę.
No jedź do miasta, bo mi się żarcie kończy.
To tam sadzonki są.
No tak, ale zanim one wyrosną. Dobra, gdzie by tu domek postawić? Może na wjeździe, co, co ty na to dobry pomysł? Dobry. Dobra, jak będzie. I tak, chyba się to stawiało po prostu.
Z wooden frame'ów się robiło te? Czy nie? Chyba nie. Zetnę jeszcze jedno drzewko.
Nie wiem, nie pamiętam.
Bo już pół odcinka zeszło. Ty, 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 ty.
Mm. Mm.
A ty masz jeszcze to do naprawienia aut? Czy już, czy już nie masz? Ej.
Nie mam, zostało w skrzynce.
Też. Kurczę, szkoda. Chyba wszystko takie rzeczy powrzucali do skrzynek, nie? Prawda?
No. Co? Co mówiłeś?
Yy, czy wszystkie takie rzeczy dałeś do skrzynek?
No.
Chyba, chyba jakieś opóźnienie jest. Oj. Ludzie, ile to kosztuje? Aż cztery T. Drop, drop. Equipment. Może tu by postawił, gdzie teraz stoję. A niech będzie. Hop. Budujemy duży domek, czy taki o...
Taki ło.
Szkoda, że nie pamiętam, jak się robi ściany. Ale co tam, po co komu w domu ściany, nie? A może z garażem od razu zbudujemy?
No.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Na farmie, a co?
Dalej?
No.
Miałeś żarcia szukać.
Nie.
Mówiłem ci iść do miasta, poszukaj żarcia.
A może upoluję?
Ta, i co jeszcze?
Nie wierzysz we mnie?
Nie.
Mm, mm. Tam tararam, tam, tam tararam, tam.
Ja ciekawe, czy to można rozwalić.
Wróciłem.
I co się stanie, jak to rozwalę?
Y.
Ile masz procent?
Głodu?
No.
dziewięćdziesiąt. Weź odjedź stąd autem.
dziewięćdziesiąt?
No.
To masz tu. Moje ostatnie pożywienie. Wyrzuciłem ci.
Dobra. Dzięki. To źle postawiłem, to muszę to rozwalić. Albo dobra, niech to stoi, może to nic nie wpłynie na to, chociaż...
Bo zauważyłem jelenia. Mój zew natury się uaktywnił.
Hmm, przepadło, ale dobra. Człowiek się na błędach uczy, nie? Tu, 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 tu. No musiałem sobie przypomnieć, jak się ściany robi, jak do tego czasu, jak się odcinek skończy, to mam nadzieję, że ktoś mi w komentarzach napisze.
Ha, bam, headshot.
Co upolu?
Upolowałem jelenia.
Congratulations.
Co się robi ze skór?
Nie mam pojęcia. Też miałem, to wyrzuciłem. Tun, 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 tun. Żeby się większy plecak.
Hmm.
Tyle powiem. Equipment.
A jaki ty masz?
Kojot. No kojot pak.
Ja też.
Ten, one są najbardziej te y, powszechne. Mi się zdaje.
Hmm.
Ale nie najlepsze. Szkoda, że piłę wyrzuciłeś.
Wyszedłem na jakąś wieżę.
Radiową?
O! Ale ze mnie hardcore.
Zginęłeś.
Spadając z wieży, trafiłem na, na drabinę i złamałem tylko nogę.
Tylko nogę. A co komu noga, nie? Masz jeszcze drugą.
Zaraz tu nas, nasz, nas noc zastanie.
Co?
Noc nas zaraz tu zostanie. Troszkę w złym miejscu domek postawiłem. A tam. Kto by się tym przejmował?
Hmm. No łażę po górach, a tu ani jelenia, ani świni, nic.
Nie znajdziesz. Tyle ci powiem. Dobra, zaraz...
Co?
I nie znajdziesz. O, dropaj. Dobra, zaraz kończę odcinek.
A idź się utop.
I chyba będę musiał iść. Bo mi się woda kończy. Czy nie wiem, czy płot nie zawadzi. Właśnie zawadzi. To postawię tutaj. Dobra. O kurczę, przykryło. Jeszcze tutaj trochę tam i powinno być. Dobra. Podejrzewam, że odcinek powinien mieć jakieś siedemnaście minut. szesnaście. Więc zaraz kończę to. Może ty cię pierwszy, pierwszy dzisiaj pożegnaj, co?
Co?
Pożegnaj się pierwszy.
Już?
No. Już będzie miał odcinek gdzieś szesnaście minut.
Nie. Nie jestem stworzony do pożegnań.
No, w końcu trzeba się przełamać, dawaj.
Miło było, ale się skończyło.
Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało i cześć.